To nie był zwykły poranek. Na korytarzach Pałacu Prezydenckiego panowała cisza tak gęsta, że słychać było tykanie zegara nad wejściem. Kamery telewizyjne czekały już od świtu. Nikt nie wiedział, co się wydarzy, ale wszyscy przeczuwali, że dziś zostanie pokazane coś, co wstrząśnie krajem. W sali kolumnowej dziennikarze rozstawili statywy, telefony, mikrofony. Na ekranach serwisów informacyjnych od rana przewijał się ten sam napis: Teczka Nawrockiego, czekamy. O dziewiątej drzwi otworzyły się. Wszedł Karol Nawrocki. Ubrany w ciemny garnitur, bez uśmiechu, trzymał w rękach dużą, starą teczkę z lakową pieczęcią. Nikt nie wiedział, co jest w środku. Wszyscy pamiętali poprzednie jego wystąpienia, mocne, pełne faktów, ale teraz coś było inaczej. W powietrzu wisiało poczucie, że nadchodzi coś większego niż polityczna riposta. Szanowni Państwo, zaczął cicho, ale pewnie, Polska ma prawo znać prawdę. Dzisiaj tę prawdę ujawnię. Szum kamer ucichł. Nawrocki położył teczkę na mównicy, spojrzał na dziennikarzy i otworzył ją powoli. W środku stos dokumentów, koperty, fotografie. Ktoś z końca sali szepnął, to wygląda jak archiwa. Ktoś inny zaczął robić zdjęcia. Prezydent wyciągnął pierwsze papiery, podniósł je do góry. To materiały, które przez lata były ukrywane, powiedział. Dowody na to, jak próbowano wpływać na Polskę zza kulis. Dowody na to, że nasz kraj traktowano jak pionek. Na ekranach komputerów w newsroomach pojawiły się alerty. Portale pisały, Nawrocki pokazuje tajne dokumenty. W mediach społecznościowych zaczęły krążyć pierwsze memy. Teczka prawdy. Polska nie będzie już milczeć, ciągnął Nawrocki. Nie pozwolimy, by ktoś nami manipulował, by ktoś dzielił nasze społeczeństwo. Oto fakty. I zaczął czytać. Nazwiska, daty, mechanizmy nacisku. Nie chodziło o jedną aferę, lecz o całą sieć wpływów finansowych, politycznych i medialnych. Każdy kolejny dokument uderzał jak piorun. Dziennikarze patrzyli po sobie. W kuluarach słychać było szept. To zmieni wszystko. Prezydent mówił spokojnie, ale coraz mocniej. O tym, jak zagraniczne fundacje finansowały kampanie, jak lobbyści podsuwali projekty ustaw, jak próbowano rozgrywać Polskę przeciwko sąsiadom. Pokazał też, że mimo tych nacisków Polska potrafiła pozostać sobą i to był prawdziwy powód, dla którego dzisiaj może otworzyć teczkę i mówić głośno. Na ulicach ludzie zaczęli się gromadzić przed telebimami. W sklepach i biurach zatrzymywano pracę, by oglądać transmisję. W mediach społecznościowych ruszyła lawina komentarzy. On naprawdę to ujawnia. Wreszcie ktoś ma odwagę powiedzieć prawdę.
Gdy skończył, zapadła długa cisza. Nawrocki zamknął teczkę i powiedział ostatnie zdanie. Polska nie będzie już krajem, który odwraca wzrok. Dziś bierzemy odpowiedzialność za swoją przyszłość. Dziś kończy się era milczenia. Sala eksplodowała brawami. Kamery wychwyciły moment, który obiegł świat w kilka minut. The Times. Polska ujawnia sekrety. Die Welt. Teczka Nawrockiego wstrząsnęła Europą. Kiedy skończył swoje wystąpienie, w Warszawie nie było już zwykłego dnia. Jeszcze zanim prezydent zamknął teczkę, pierwsze agencje informacyjne puściły depeszę z tytułem Nawrocki ujawnia tajne dokumenty. W newsroomach w Brukseli, Berlinie i Waszyngtonie dzwonki telefonów nie milkły, a redaktorzy próbowali zdobyć pełne tłumaczenia jego słów. W sieci zaczął krążyć hashtag kok teczka prawdy, który w ciągu kilku godzin pobił wszystkie rekordy zasięgu. Na ulicach Warszawy pod Pałacem Prezydenckim zgromadziły się setki ludzi. Jedni z biało-czerwonymi flagami, inni z telefonami w rękach, transmitując wydarzenia na żywo. Widać było łzy w oczach starszych ludzi i uniesione pięści młodszych. To jest nasza historia, krzyczał mężczyzna w tłumie. Wreszcie ktoś mówi, jak jest. Media zagraniczne reagowały lawinowo. Le Monde pisał o najodważniejszym wystąpieniu polskiego przywódcy od dekad. Der Spiegel zwracał uwagę, że tajne materiały pokazują skalę gry wokół Europy Środkowej. W studiach telewizyjnych w Paryżu i Londynie eksperci spierali się, czy to początek nowej epoki w polityce europejskiej. W Brukseli zebrało się nadzwyczajne posiedzenie ambasadorów państw U E. Dyplomaci, którzy jeszcze dzień wcześniej traktowali Warszawę z rezerwą, teraz szeptali między sobą, że nie można już ignorować tego głosu. Jeden z dyrektorów generalnych w Komisji Europejskiej miał powiedzieć: to może odwrócić układ sił w całej Unii. Jeśli opinia publiczna stanie po stronie Nawrockiego, instytucje będą musiały zareagować. W Berlinie zapanowała cisza. Kanclerz zwołał pilne spotkanie swojego gabinetu, ale konferencja prasowa została odwołana. Niemieckie media państwowe ograniczyły się do krótkiej relacji bez komentarza. Na forach internetowych pojawiły się wpisy, co oni przed nami ukrywali. Dlaczego dowiadujemy się tego od Polaków? W kuluarach mówiło się, że Berlin jest w szoku skalą i szczegółowością ujawnionych dokumentów. W Waszyngtonie Departament Stanu w kilka godzin przygotował specjalny raport. Ambasador U S A w Warszawie wysłał depeszę, w której napisał: Prezydent Nawrocki zdobył wizerunek nie tylko polskiego, ale regionalnego lidera. Jego wystąpienie będzie miało konsekwencje dla całego NATO.
Tymczasem sam Nawrocki nie zatrzymał się na jednym ujawnieniu. Już tego samego dnia ogłosił, że powoła specjalną komisję społeczną, która będzie weryfikować i publikować kolejne dokumenty. Polska nie może bać się prawdy, mówił. Każdy obywatel ma prawo wiedzieć, co robiono za jego plecami. W kolejnych dniach publikowano następne fragmenty teczki, raporty z lat dziewięćdziesiątych, notatki dyplomatów, umowy konsultingowe. Za każdym razem media społecznościowe eksplodowały komentarzami, a tradycyjne stacje telewizyjne przerywały programy, by relacjonować nowe fakty. Na ulicach organizowano wiece poparcia, na których ludzie śpiewali hymn i wznosili transparenty. Polska nie milczy, dość manipulacji, prawda zwycięży. Równolegle rosło napięcie w parlamencie. Posłowie koalicji próbowali bagatelizować sprawę, mówiąc o teoriach spiskowych, ale nawet część ich wyborców pisała w sieci, że jeśli to prawda, trzeba to wyjaśnić. Opozycja natomiast domagała się powołania nadzwyczajnej komisji śledczej i stawienia się premiera na specjalnym posiedzeniu. Dziennikarze mówili o największym politycznym trzęsieniu ziemi od lat. W kulminacyjnym momencie Nawrocki zorganizował wielkie spotkanie w sali kongresowej, na które zaprosił nie tylko polityków i dziennikarzy, ale zwykłych obywateli. Transmisja była prowadzona do czterdziestu krajów. Prezydent stanął na scenie, za nim biało-czerwona flaga, obok ekrany z wyświetlanymi dokumentami. Nie ma powrotu do starego świata, powiedział. Albo będziemy wolni i świadomi, albo pozwolimy się rozgrywać innym. Polska wybiera wolność. Tłum wstał i zaczął skandować. Polska, Polska, Polska. W sieci ruszyła fala filmików z hashtagiem Polska wybiera wolność. Kilka godzin później agencje informacyjne pisały: Nowa doktryna polskiego prezydenta. Nawrocki zmienia reguły gry. Na Kremlu komentatorzy szeptali, że Polska stała się najtwardszym punktem oporu w regionie, a w Brukseli nieoficjalnie przyznawano, że Warszawa przejęła inicjatywę. Gdy minęło kilka tygodni od pierwszego ujawnienia dokumentów, Polska żyła już w zupełnie nowej rzeczywistości. Hasła Teczka Prawdy i Polska wybiera wolność stały się nie tylko memami, ale sloganami na transparentach, piosenkach i muralach w miastach. Nawrocki, który jeszcze niedawno był tylko prezydentem, stał się symbolem buntu przeciw wszystkim układom, wewnętrznym i zewnętrznym. Jego twarz na okładce Time opatrzono nagłówkiem Człowiek, który powiedział dość. Na arenie międzynarodowej wrzało. W Brukseli zmieniono ton. Jeszcze niedawno ironiczne komentarze ustąpiły miejsca językowi dialogu i szacunku.
Komisja Europejska zaprosiła Warszawę do stołu negocjacyjnego, a w kuluarach eurodeputowani przyznawali, że Polska pokazała, jak walczyć o suwerenność. W Berlinie opozycja zaczęła pytać rząd, dlaczego milczeliśmy, gdy sąsiedzi odkrywali prawdę. W Paryżu komentatorzy mówili o momencie przebudzenia Europy Środkowej. Waszyngton zaprosił Nawrockiego na specjalne posiedzenie kongresu, gdzie w ciągu kilku minut zyskał owację na stojąco. W kraju proces ujawniania dokumentów trwał. Komisja Społeczna publikowała kolejne raporty, tym razem już nie tylko o naciskach z zagranicy, lecz także o sieciach powiązań biznesowych i mediowych. Każde nowe nazwisko wywoływało burzę, każde nowe zdjęcie rozchodziło się wiralowo. Młodzi ludzie, którzy dotąd byli obojętni na politykę, zaczęli organizować debaty w szkołach i na uczelniach. Widziano w tym początek obywatelskiego odrodzenia. Kulminacja nadeszła w rocznicę ważnego dla Polski wydarzenia historycznego. Tego dnia na Placu Zamkowym w Warszawie zgromadziły się setki tysięcy ludzi. Transparenty z napisami Padu, Prawda zwycięża i nigdy więcej milczenia falowały nad tłumem. Scenę udekorowano biało-czerwonymi barwami. Kamery nadawały na żywo do kilkudziesięciu krajów. O godzinie osiemnastej na scenę wszedł Karol Nawrocki. Był spokojny, ale widać było w nim emocje. Spojrzał na tłum i powiedział: Polacy, przez tygodnie wspólnie odkrywaliśmy prawdę. Ta teczka była symbolem, ale prawdziwą siłą jesteście wy. To wasza odwaga, wasza cierpliwość i wasza wola zmieniły wszystko. Dziś nie kończymy tej drogi, dziś ją zaczynamy. Tłum odpowiedział skandowaniem Polska, Polska, Polska. Prezydent kontynuował: Nikt nie będzie już decydował o nas za naszymi plecami. Nie pozwolimy, by ktoś dzielił nasz naród. Suwerenność to nie slogan, to codzienna praca i odpowiedzialność. Dlatego dziś ogłaszam powstanie Narodowe Archiwum Prawdy. Każdy obywatel będzie mógł zobaczyć, co ukrywano, każdy będzie mógł poznać historię bez filtrów. Te słowa wywołały falę braw i łez. Ludzie ściskali się, robili zdjęcia, śpiewali hymn. W mediach społecznościowych hashtag Narodowe Archiwum Prawdy stał się numerem jeden w trendach globalnych. Zagraniczne media pisały: Polska zmienia definicję przejrzystości, Nawrocki wprowadza nowy model przywództwa. W Berlinie i Paryżu wstrzymano się z komentarzem. Doradcy kanclerzy i prezydentów studiowali każde słowo, próbując zrozumieć skalę zmian.
W Brukseli jeden z komisarzy powiedział wprost: to nie jest już kraj, którego można pouczać, to kraj, którego trzeba słuchać. Na Kremlu zapadła cisza. Rosyjskie media ograniczyły się do krótkich notek, a eksperci mówili o największym geopolitycznym przesunięciu w regionie od dekad. Wieczorem, gdy tłum jeszcze nie rozszedł się z placu Zamkowego, w Pałacu Prezydenckim nadawano specjalne orędzie. Nawrocki, siedząc przy biurku, powiedział: Polsko, dziś otworzyliśmy nie tylko jedną teczkę. Otworzyliśmy oczy, serca i pamięć. To początek drogi, na której razem będziemy pisać nową historię. Niech ta historia będzie historią odwagi, odpowiedzialności i prawdy. Kiedy skończył, przez chwilę panowała cisza. Potem z balkonów, z okien, z placów w całym kraju rozległy się brawa i okrzyki. Polska po raz pierwszy od dawna poczuła, że jest wspólnotą, niepodzieloną, niemanipulowaną, lecz zjednoczoną wokół jednego celu – wolności i suwerenności. Tak zakończył się pierwszy rozdział tej historii. Ale każdy wiedział, że to dopiero początek nowej epoki, w której Polska mówi własnym głosem, a reszta świata musi tego głosu słuchać.